Księga Ksif. Zakończone igrzyska, rozchodzą się ludy. Po wieczerzy w spoczynku dzienne topiąc trudy. Sam Pelid w łzach ustawnych swe bóle natęża. I sen, co wszystkie rzeczy żyjące zwycięża. Nie chwycił go, daremnie rzucił się na łoże. Ciągle myśli od ruchu, obfite łzy toczy. Już bokiem, grzbietem pościel, już piersiami tłoczy. To nagle się porywa, błędnym chodzi krokiem. Nad brzegiem, aż jutrzenka pięknym spojrzy okiem. Znowu zaprzęga bystre konie i powróżem. Uwiązawszy trup nagi Hektora za wozem. Zajadły trzykroć włóczy przy Patrokła grobie. Sam wraca do namiotu, aby spocząć sobie. A trup rzuca na piasku smutnie rozciągnięty. Lecz nad zmarłym Hektorem Feb, litością tknięty. Zelżone jego zwłoki od zepsucia bronił. Dwunasty raz powstała jutrzenka różowa. Gdy nieśmiertelnym rzecze Apollo w te słowa. Nielitośni bogowie, mszczący się bez miary. Czy was Hektor mnogimi nie błagał ofiary? Wy się jednak pastwicie nad nędznym po zgonie. Nie chcecie go powrócić ojcu, matce, żonie. Synowi i współziomkom, aby ręką bratnią. Złożywszy go na stosie, cześć dali ostatnią. Pelid wam miły, człowiek bez czucia, bez duszy. Którego twardych piersi żaden wzgląd nie ruszy. Lwa srogość nosi w sercu. Jako lew do stada. W swej sile dumnie ufny, zapalony wpada. I pasące się woły zabija przy żłobie. Tak Achilles przytłumił wszelkie czucie w sobie. Nie dość ma, że Hektora zwalił swym orężem. Włóczy go, nad umarłym natrząsa się mężem. Mimo swą siłę za to oburzy gniew Boży. Bo na cóż to na ziemię nie czułą się sroży. Na te słowa się w Eri oczach gniew zapali. Jeśli Hektor i Pelid w jednej u was szali. Na ten czas Apollina skarg słuchać możecie. Lecz kto ten Hektor, chciejcie zważyć bogi, przecie. Wszak śmiertelny i piersi ssał śmiertelnej matki. Achilles, syn bogini, tej liczne zadatki. Mojej dałam przyjaźni, ode mnie chowana. I za miłego bogom Peleja wydana. Wtedy rzekł chmurowładca, dość tego niech będzie. Hero, miarkuj się w twoim na bogów zapędzie. Nie jedna cześć dla obu, próżne więc niesnaski. Ale i Hektor z Trojan godzien bogów łaski. Ja go zawsze kochałem, on składał mi dary. Od niego mi wspaniałe szły co dzień ofiary. Kurzył się wonnym dymem ołtarz mej świątnice. Ten my hołd odbieramy, Olimpu dziedzicew. Więc zaraz prędką poślę Irydę do Troi. Aby poszedł po syna do Naw Priam stary. I wielkiego Eczyle ułagodził dary. Wraz Iris, która wiatry swym lotem wyścignie. Pośpiesza w dom Priama. Tam żal z ciężkiej straty. Sajni, siedząc przy ojcu, łzą zlewają szaty. Starzec, smutnym rodzeństwa otoczony kołem. Głowę płaszczem obwinął, osuł się popiołem. Nagarnionym, gdy długo czołgał się spłakany. Łkania cór i synowych odbijały ściany. Wspominają imiona z żałobnymi jęki. Mężów, co w polu chwały z greckiej padli ręki. Przybliża się do króla Aieris wiatronoga. Łagodzi głos, bo starca zimna trzęsła trwoga. Ufaj, synu Dardana. Nie bój się daremnie.
Bo nie nowego smutku masz posłankę we mnie, ale dowód łaskawej Zeusa opieki, który, chociaż od ciebie bardzo jest daleki, twojego się nieszczęścia litując niemało, każe ci iść odkupić Hektorowe ciało. Z wielkimi się darami wypraw na okręty, aby przez nie Achilles mógł zostać ujęty. Sam jedź, nie bierz nikogo, dość, że woźny wsiędzie, który do miasta z ciałem wóz prowadzić będzie. Nie obawiaj się śmierci, nie poddawaj trwodze. Uczci cię Akel, twoim obrońcą się stanie. Bo niepłochy zna ludzkość, ma roztropne zdanie. Pocieszy nieszczęsnego, pokornego dźwignie. Odchodzi bystra Aieris i ledwie się mignie. Myśląc Priam czym prędzej jechać do obozu. Każe zaprzęgać muły, nieść skrzynię do wozu. Synowie wolę ojca pełnią w niemej grozie. Wynoszą wóz i skrzynię ładują na wozie. Potem szacowne sprzęty wynoszą z komnaty, przeznaczone dla ciała Hektora opłaty. I zaprzęgają muły z twardymi kopyty. Od myzów Priam zyskał ten dar znakomity. Konie prowadzą, które tyle ojciec sobie podobał, że swą ręką sypał obrok w żłobie. Wtedy Hekabe, ciężkim ściśniona kłopotem, wino słodkie w naczyniu trzymająca złotem, staje przed jarzmem koni i męża nakłania, aby się nie ruszyli bez bogów wezwania. Węzwi Zeusa opowiada, gdyś jechać się zaciął. Bycie zdrowym powrócił spośród nieprzyjaciół. Pomimo mnie twój umysł tej wyprawy żąda. Więc Boga, który z Aidi na Troje pogląda, a czarną straszy chmurą ziemnego mieszkańca. Proś, aby ci na wierzbę swego dał posłańca. Niech po prawicy ptaków król skrzydła roztoczy. Jeśli taki obaczysz znak na własne oczy, możesz jechać z ufnością między greckie straże. Lecz jeśli Zeus posłańca swego nie pokaże, choć ten zamysł u ciebie mocno przedsięwzięty, zaklinam cię, mój mężu, nie jedź na okręty. O małżonko, rzekł starzec, spełnię radę twoje i troski trwożliwego serca zaspokoję. Dobrze jest podnieść ręce do Boga z pokorą. Może te modły skutek pomyślny odbiorą. Zaraz kazał lać słudze wodę na prawicę. Przyszła, niosąc nalewkę razem i miednicę. Umyty bierze złotą czarę z rąk małżonki. I między wspaniałego pałacu przysionki. Leje wino i ręce ku niebu podnosi. Boże, którego z Aidi świat wszechmocność głosi. Nie miej nędznego człeka płaczu w poniewierce. Prowadź mnie do Eczyle i zmiękcz jego serce. Niechaj ptak, co powietrznych krajów berło trzyma, przeleci po prawicy przed mymi oczyma. Gdy tą pomyślną wierzbą raczysz mnie ucieszyć, będę mógł do naw greckich z ufnością pośpieszyć. Skłonił się na wezwanie jego Bóg przychylny. I zaraz Priamowi przysłał znak niemylny. Orła, ptaka łowczego. A jak rozłożyście. Dwa obszerne podwoje zamykają w niście domu opatrzonego w dostatki bogacza.
Tak on szeroko skrzydła ogromne roztacza. Po prawicy przeleciał nad wieżami miasta. Na to we wszystkich radość i nadzieja wzrasta. Siadł król na świetnym wozie, dobrze sobie tuszył. I z brzmiącego przysionka z pośpiechem wyruszył. Z wozem czterokołowym idą muły przodem. Idaj nimi kieruje, tuż równym zawodem. Podjeżdża Pryjam, biczem zacinając konie. Zebrani przyjaciele jego w licznym gronie. Odprowadzają cała zapłakana rzesza. Jak gdyby na śmierć jechał. Król w pole pośpiesza. A lud wraca do miasta, z nim zięcie i sajmi. Zeus postrzegł ich tam obu w pośrodku równiny. Ulitował się starca nieszczęsnego doli. Więc głosi Hermesowi wyrok swojej woli. Synu, wszak w tobie ludzi największa otucha. Ty na ich prośby chętnie nadstawujesz ucha. Śpiesz na ziemię, Pryjama nie odstępuj krokiem. Tak prowadź, by go żaden Grek nie dostrzegł okiem. Póki pod Achillesa namiotem nie stanie. Zlecił, a Hermes pełni ojca rozkazanie. Zaraz do nóg przywiązał skrzydła złote, wieczne, na których ziemi morza krańce ostateczne. Równy wiatrom przelata. Wziął laskę tą ludzi. Jednych, gdy chce, usypia, drugich ze snu budzi. Z laską puszcza się Hermes bystrolotnym biegiem. I staje nad obszernym Helespontu brzegiem. W okazałej postaci idzie jak król młody. Gdy mu pierwszy włos kryje kwitnące jagody. Pryjam z woźnym za ila grobem chwilę stoją. Gdzie i konie, i muły w brodach Ksantu poją. Już i noc czarnym cieniem kraj ziemski powleka. Wtem woźny idącego postrzega człowieka. Synu Dardana rzecze, radź o sobie pilnie. Idzie człowiek, obydwu zgubi nieomylnie. Uciekajmy lub chwyćmy pokornie za nogi. Może się nam da zmiękczyć i cios cofnie srogi. Na ten głos zadrżał Pryjam, członki mu zdrętwiały. I z bojaźni na głowie zjeżył się włos biały. A wtem zbliża się Hermes, za ręce go chwyta. Słodkimi zabezpiecza słowami i pyta. Dokąd się wyprawujesz, ojcze, tak niewcześnie? Gdy noc wszystkich żyjących pogrążyła we śnie. Nie uważasz, o starcze, że tu niedalecy sprzysięgli na twą zgubę, znajdują się Grecy. Niechże postrzeże który, że skarby prowadzisz. Niech na ciebie napadnie, jak sobie poradzisz? Już nie młody, niewiele możesz ufać dłoni. Ten też starzec zapewne ciebie nie obroni. Ja ci nic złego nie chcę i drugich w tej dobie odeprę, widzę bowiem obraz ojca w tobie. Prawda, że niebezpieczną przedsiębiorę drogę. Rzekł król, wszystkiego, synu, obawiać się mogę. Lecz widzę, że mój jeszcze los bogów dotyka. Gdy mi dają takiego w tobie przewodnika. Jaki kształt? Jaki umysł? Jak szalony lajs. O! Nie z ziemi, lecz z nieba są twoi rodzice. Nie mylisz się, bogowie mają cię na pieczy. Ale mi powiedz szczerze, gdzie więziesz te rzeczy? Prowadzisz li te skarby, że się wam nie szczęści? Do obcych ludzi, chcąc je ocalić choć w części? Czyli gdy śmiercią syna chciał los cię zasmucić. Wszyscy myślicie Troje z bojaźni porzucić? Jaki rycerz? Najśmielszych on w boju wyścigał. I całą moc Achajów na swych barkach dźwigał. Jak zacna krew, młodzieńcze, w żyłach twoich płynie. Rzekł Pryjam, gdy z tym czuciem mówisz o mym synie. Bóg na to, ty mnie, starcze, doświadczasz w tej porze.
Takie czyniąc pytania o wielkim Hektorze. O! Nieraz go w potrzebie orężnej widziałem. Szczególniej, gdy nad łódzkim uniesień zapałem. Rżnął Greki, na okręty śmiałym wpadał krokiem. Myśmy na to zdumionym poglądali okiem. Gniewny na króla Pelid wstrzymał nas od boju, któremu ja w rycerskim towarzyszę znoju. W jednej przybyłem nawie, ojciec mój, bogaty. Poliktor i długimi obciążony laty. Sześciu miał synów, innych trzyma dom spokojny. Mnie jednego z Achillem los wysłał do wojny. Wyszedłem nieprzyjaciół obrotów dociekać. Już Grecy dłużej szturmu nie myślą przewlekać. Gdy w tobie towarzysza Eczyle oglądam. Rzekł Pryjam, mów rzetelnie, co ja wiedzieć żądam. Jest li mój syn u floty? Powiedz mi otwarcie. Czy go w sztuki pociąwszy dał psom na pożarcie? Na to Hermes, zrzuć, starcze, troski nadaremne. Nie tknęły się go ptaki, ni bestie ziemne. W szczególnej on zostaje u bogów obronie. Kochali go za życia, kochają po zgonie. Rzekł, a starzec z radosnym czuciem odpowiada. Dobrze czyni, kto bogom winne dary składa. Nigdy mój syn, ach! Smutna wzięła go potrzeba. Nie zapomniał w swym domu o mieszkańcach nieba. Oni na łonie śmierci względni nam wzajemnie. Lecz proszę, chciej tę piękną czarę wziąć ode mnie. Bądź mi wsparciem, bogowie błogosławiąc nocie. Jedź i postaw mnie w samym Eczyle namiocie. Na to Hermes, o starcze, kusisz mój wiek młody. Ale żadne nie mogą skłonić mnie powody. Wziąć z darów dla Eczyle jaki upominek. Miałby złe bardzo skutki takowy uczynek. I ażbym z jego krzywdą bogacić się życzył. Tobie, choćby do Argos, będę przewodniczył. Morzem, lądem, jak zechcesz, a przy takiej straży. Nikt się na ciebie ręki podnieść nie odważy. Po tej rozmowie lekkim skokiem na wóz wsiada. Bierze bicz z ręki starca, lejcem żywo włada. A i w muły, i w konie wlewa zapał nowy. Widzą przed sobą wieże i głębokie rowy. Tam ucztę gotowały straż mające Greki. Im przesłodki sen Hermes spuszcza na powieki. Już wrzeciądze odjęte, już otwarta brama. Z bogatymi darami wprowadza Pryjama. Otóż namiot Eczyle, w górę go wywiodły. Wierne Ftyjoty, ściąwszy niebotyczne jodły. Lud mieszkanie rycerza balami ukrzepił. A dach zebraną trzciną na łąkach zasklepił. Z gęstych gopalów parkan otaczał dokoła. Rygiel drzwi ledwie mężów trzech podważyć zdoła. Pelid się tylko nad nim bynajmniej nie silił. Sam i łatwo go zamknął, i łatwo odchylił. Więc Hermes, co go twórcą korzyści świat głosi. W ten czas ciężką zaporę dla starca podnosi. Wprowadza wiozącego upominek drogi. Skacze z wozu i takie daje mu przestrogi. Jestem Hermes. Przyszedłem tu z Zeusa mocy, abym ci w twojej drodze użyczył pomocy.
Idź, chwyć nogi rycerza, nie przestawaj błagać. Przez ojca i przez matkę, pięknym kształtną włosem. I przez syna, by nad twym zlitował się losem. Gdy tak razem ostrzeże starca i pocieszy. Hermes znów do Olimpu wyniosłego śpieszy. Priam wysiadł na ziemię, został Idaj czuły. Aby pilnował z wozem rumaki i muły. Do mieszkania Eczyle starzec prosto zmierza. Zastaje towarzyszy z dala od rycerza. Sam tylko Automedon wierny, Olkym drugi. Szczep Aresa, gotowi stali dla usługi. Tylko co się napojem i jadłem nasycił. Wszedł Priam cicho, ukląkł, za nogi uchwycił. I ręką srogim, które w podziemne otchłanie. Tylu strąciły synów, dał pocałowanie. Jako gdy kto zabije gwałtownie człowieka. Przed zemstą prawa w obce krainy ucieka. Wszystkich zdumi, w dom wszedłszy, gdzie schronienia żąda. Tak Pelid na Priama zdumiony pogląda. Zdziwieni towarzysze patrzają po sobie. Gdy starzec zaczął, w ciężkiej pogrążon żałobie. Pomnij na ojca swego, boski Achillesie. W równym on ze mną wieku, w ostatnich lat kresie. Może niesprawiedliwi cisną go sąsiedzi. Nie ma, kto by złe odparł, pod którym się biedzi. Jednak słysząc, że żyjesz, wolny od rozpaczy. Krzepi się tą nadzieją, że syna obaczy. Gdy z Troi do ojczystej powrócisz krainy. Lecz ja, najnieszczęśliwszy, miałem dzielne sajni, z których podobno żaden żywy nie zostaje. Odkąd wojnę przynieśli przed nasz gród Danaje. Większą liczbę Ares ich w polu pobalał. Ostatni, co ich bronił i miasto ocalał. Hektor zginął od ciebie, walcząc za ojczyznę. Po niego tu przychodzę. Uczcij mą siwiznę. Masz okup wielkiej ceny, masz drogie ofiary. Szanuj bogi, Achillu, nie gardź mymi dary. Przypomnij ojca, obu nas ciężar lat gniecie. Możesz być kto ode mnie biedniejszy na świecie. J M usta tegom wreszcie nieszczęśliwy dożył. Na ręce synów moich zabójcy położył. Rzekł. Na wspomnienie ojca rycerz czule wzdycha. I zwolna rękę starca od siebie odpycha. Ten Hektora wspomniawszy, w nim państwa nadzieję. Leżąc u nóg Eczyle, rzęsiste łzy leje. Tamten na dwie osoby swą czułość rozdziela. Już płacze ojca, znowu płacze przyjaciela. Wspólne ich narzekania i płacz pomdrugę szany. Smutnym echem namiotu powtarzały ściany. Pofolgowawszy sercu łzami obfitymi. Wstał i podając rękę, podniósł starca z ziemi. Wzruszyła go poważna głowa, broda siwa. Na koniec się do niego w tych słowach odzywa. O nieszczęśliwy starcze! Coś ty nędzy zażył. Jakżeś się sam przez obóz grecki przejść odważył. A żeby przed obliczem rycerza się stawił, który cię tylu synów walecznych pozbawił? Gdyś to zrobił, z żelaza kiut serce w tobie. Lecz siądź, uspokójmy się obadwa w żałobie. Na co się mamy dręczyć? Próżne nasze smutki. Żadne z nich dobre dla nas nie wynikną skutki. Smutek dostali ludzie od bogów podziałem. Oni się tylko cieszą szczęściem doskonałym. Dwoiste pod Zeusowym tronem jest naczynie. Z jednego złe, z drugiego dobre dla nas płynie. Czyje losy z obydwu naczyń Zeus miesza. Tego na przemian smuci, na przemian pociesza. Komu ze złego czerpa, ten skazań na nędzę. W ohydzie, wzgardzie, smutną ciągnie życia przędzę.
Błąka się pod ciężarem zgryzoty się trudzi. Równie znienawidzony od bogów i ludzi. Dla Peleja bogowie szczodrzy od początku. Zdziwiał wszystkich skarbami, wielkością majątku. I nad Ftyjoty berłem przemożnym się chlubił. Choć śmiertelny, boginię za żonę poślubił. Ale mu niebo w innym uskąpiło względzie. Tronu jego potomstwo po nim nie osiędzie. Jednego spłodził syna i ten prędko zginie. Oto pędzę dni smutne w dalekiej krainie. Żadnym nie będąc wsparciem dla starego ojca. Tu siedzę, twój niszczyciel, twych synów zabójca. I na ciebie bogowie wyłali swe dary. Co tylko dzierży Lesbos, gdzie rządził Makary. Flygija i Helespant, toś wszystko posiadał. Nadto świetne i liczne potomstwo Bóg nadał. Lecz twoje szczęście w jednej nie trzyma się mierze. W rebój przy murach miasta giną wam rycerze. Znoś więc. Żaden od nędzy nie wyjęty człowiek. Przytłum w sercu boleści i otrzyj łzy z powiek. Bo nie odzyskasz syna, który już w Erebie. Nie wskrzesisz go, a płaczem gubisz jeszcze siebie. Nie zapraszaj, bym siedział, rzekł mąż równy Bogu. Póki Hektor niegrzebny przy twym leży progu. Oddaj ciało niezwłocznie, o tę łaskę proszę. Chciej przyjąć liczne dary, które ci przynoszę. Obyś ich użył, miłą obaczył ojczyznę. Gdyś mi życie zachował, uczcij mą siwiznę. Przez ciebie jeszcze słońca cieszę się widokiem. Pelid na niego patrząc zapalonym okiem. Nie chciej mnie gniewać, starcze, nie bądź mi natrętny. Nimeś przyszedł, Hektora oddać byłem chętny. Nie wzbudzaj we mnie gniewu, przestań mi się kwilić. Żebym cię stąd nie wypchnął, tak, winny dwa razy. Zgwałciłbym ludzkość, złamał Zeusa rozkazy. Drżący król woli jego poddać się nie zwłoczył. Z prędkością lwa z namiotu Achilles wyskoczył. Lecz nie sam, Automedon, Olkym za nim śpieszy. Ich przyjaźnią po stracie Patrokła się cieszy. Konie i muły z jarzma wyprzągłszy prowadzą. Woźnego do namiotu i na krześle sadzą. A z wozu ładownego biorą sprzęt bogaty. Przeznaczony dla ciała Hektora opłaty. Brankom ciało myć kazał i maścić na boku. Chcąc ojcu bolesnego oszczędzić widoku. Miękka dłoń dziewic myje ciało i namaszcza. Okrywa piękną szatą i obwodem płaszcza. Pelid je na pogrzebne łoże dźwignął z ziemi. I na wozie położył z towarzyszami swemi. A wzywając Patrokła w pośród jęków wielu. Nie miej mi je rzecze za złe, miły przyjacielu. Jeśli się w Hadzie dowiesz o moim uczynku. Żem wziął okup za ciało w drogim upominku. Powróciwszy, naprzeciw Priama usiądą. I co uczynił, tymi słowy opowiada. Masz syna. Byłem twemu powolny życzeniu. Rano go przy jutrzenki obaczysz promieniu. Teraz przyjmij posiłek, uśmierz serca mękę. I na ją ściągnęła do pokarmu rękę. Chociaż dwunastu dzieci żałowała straty. Sześć miała cór, sześć synów, jakby świeże kwiaty. Synów jej brzmiąca Feba zabiła cięciwa. Córy strzałą Artemys obaliła mściwa. Za to, że matka śmiała równać się Latonie. Przez dziewięć dni leżały wśród własnej posoki. Niegrzebane Zeus w twarde lód zmienił opoki. Dziesiątego dnia bogi złożyły ich w grobie. Po łzach matka pokarmu nie przeczyła sobie. M Y, zacny starcze, ból nasz zwyciężmy nareszcie.
Napłaczesz się dość syna, gdy już będziesz w mieście. Tam niech nic nie tamuje biegu łzom rzęsistym. Wstaje prędko i owce rżnie z runem srebrzystym. Odarli towarzysze, na sztuki posiekli. I przyprawiwszy mięso, na rożnach upiekli. Kładą na stół, a chleby, które w koszach mieli. Automedon rozdaje, Pelid mięso dzieli. Przygotowana uczta do smaku przypadła. A kiedy już dość mieli napoju i jadła. Stary Priam nie spuszczał z Achillesa oka. Dziwi go kształt nadludzki i postać wysoka. Żądza poznania starca w Achillu taż sama. Zadziwia go powaga i mądrość Priama. W zadumieniu wzajemnym przepędzili chwilę. Pozwól, w pierwszy rzekł Priam, niech się snem zasile. Odtąd jak zginął Hektor z tobą w pojedynku. Nie tylko nie użyłem żadnego spoczynku. Eilem, na ziemi leżąc, w popiele się taczał. Łzy lał bez przerwy, jęczał, wzdychał i rozpaczał. U ciebie wziąłem Bakcha i Demeterii dary. Dotąd nie jadłem, do ust nie przytknąłem czary. Rycerz młodzi i brankom daje rozkazanie, by miękkie pod przysionkiem zrobili posłanie. Ze skór i sztuk szkarłatnych i z przecudnym wzorem. Kobierców i nakrycia z wełnianym kędziorem. Wyszli natychmiast, w ręku trzymając pochodnie. Ścielą łoża, gdzie starcy będą spać wygodnie. Żartując, że w namiocie mieścić ich nie może. Tak mówi, pod przysionkiem gotowe jest łoże. Mógłby tu przyjść kto z Greków, i w noc wiele razy. Przychodzą szukać rady, albo brać rozkazy. Gdyby się twoja bytność do króla doniosła. Nowa by do okupu zawada urosła. Ale mi powiedz, jak ci potrzebny czas długi. Do oddania synowi ostatniej usługi. Abym lud wstrzymał i sam nie myślał o wojnie. Gdy mi pozwolisz pogrzeb odprawić spokojnie. Rzekł Priam i, i powściągniesz Greki przez tę porę. Nową od ciebie łaskę, Achillu, odbiorę. Dziewięć dni w domach płakać go zasiędziem. Dziesiątego pogrzebną biesiadę jeść będziem. Potem dźwigniem grobowiec, a gdy trzeba, zbroję. Na nowo wdzejem, nowe rozpoczniemy boje. Będziesz miał czas żądany do pogrzebnej części. Wszystko daję, Priamie, dla twojej boleści. To rycerz powiedziawszy rękę starca bierze. Aby zaufał jego szczerości i wierze. Zaraz Priam i Herold pod przysionek wyślij. Kładą się oba pełni niespokojnych myśli. Tak spoczywał ród bogów i ród ludzi ziemny. Hermesa nie pochwycił powiek sen przyjemny. I cały w różnych myślach nie przestawał radzić. Jak straż podejść, Priama skrycie wyprowadzić. Więc stanowszy nad głową, mówi poseł boski. Toż cię, starcze, już żadne nie zajmują troski? Że Pelid cię oszczędził, uczcił wiek dostojny. Możesz wśród nieprzyjaciół bawić się spokojny. Drogąś opłatą syna lubego odkupił. Ale się lękaj, by cię więcej Grek nie złupił. Niech się o tobie Atryt, niech się obóz dowie. Trzykroć tyle za ciebie muszą dać synowie.
Z ląku się zbudził Herolda, a Hermes do wozu. Zaprzągł konie i muły i ruszył z obozu. Śpiesza się, ich wyjazdu nie poczuły Greki. Gdy do krętej Skamandru zbliżyli się rzeki, która z nieśmiertelnego Zeusa się rodzi. Tam Hermes bystrym lotem na Olimp odchodzi. Już jutrzenka szkarłatne ukazała skronie. Oni ku miastu z jękiem popędzają konie. Na przedzie z martwym ciałem postępują muły. Nikt nie był z mężów, z niewiast tak ranny, tak czuły. Jak Kesandrę. Ta pierwsza na zamek pobiegła. Ta Herolda i ojca lubego postrzegła. I na wozie złożone ciało wojownika. Jęczy, na wszystkie strony żałobnie wykrzyka. Trojanie i Trojanki. Nuż więc, teraz śpieszcie. Jak zwycięzcę Hektora witaliście w mieście. Gdy z triumfem powracał z wojennego trudu. Idźcie. On był zaszczytem ojczyzny i ludu. Wszystkich żal przejął, całe miasto się wyrusza. Męże, niewiasty, żadna nie została dusza. Pod bramą na trup żona i matka upada. Rwą włosy, a płacząca ciśnie się gromada. Tak nad wielkim Hektorem byliby zapewne. Aż do zachodu słońca ronili łzy rzewne. Gdy Priam rzecze z wozu, ustąpcie, Trojanie. Dajcie mi wolne przejście. Kiedy w domu stanie. Tam będziecie nad ciałem do woli płakali. Rozstąpili się, mułom z wozem miejsce dali. W domu złożono ciało na łoże ozdobne. Wtedy śpiewaki pieśni zaczęli żałobne. Dla ostatniej zmarłego bohatera cześci. Ich głosom towarzyszy w kolei jęk niewieści. Andromacha Hektora głowę w rękach trzyma. Zaczyna żal z pełnymi łez rzewnych oczyma. Giniesz, kochany mężu, w samym wieku kwiecie. Mnie wdową zostawujesz. Nasz syn jeszcze dziecię, któreśmy nieszczęśliwi rodzice wydali. Nie dorośnie lat, prędzej to miasto się zwali. Nie ma w tobie, Hektorze, największej obrony. Tyś sam ocalał dzieci i cnotliwe żony. Wszystkie teraz zwycięzca weźmie na swe statki. Ty, synu, lub popłyniesz w towarzystwie matki. Gdzie w takiż widok moje zasmuci oblicze. Twardy cię pan na pracę skaże niewolnicze. Albo tu który z wodzów achajskich zajadły, że ich liczne Hektora ręką męże padły. Na tobie brata, ojca, syna mszcząc się zgonu. Zepchnie na zatrącenie zwierzy Ilionu. A mnie nędzną skazałeś na dozgonne jęki. Konając nie ściągnąłeś z łoża do mnie ręki. Aniś wyrzekł jakiego roztropnego słowa, które by, jak ostatnią pamiątkę, twa wdowa rozmyślała łzy lejąc i we dnie, i w nocy. Tak biedna narzekała na swój stan sierocy. A niewiasty łączyły głębokie wzdychania. Hekuby żal gwałtowne przerywają łkania. Najukochańszy z synów, mój Hektorze drogi. Póki byłeś przy życiu, kochały cię bogi. I po śmierci doznałeś względnej ich opieki. Innych synów przedawał Pelid w kraj daleki. Słał do Imbru lub Samu, lub na wyspę twardą. Lemnu, gdzie żyli w więzach i okryci wzgardą. Tyś padł w szlachetnym boju. Prawda, iż się srożył. Żeś mu Patrokła trupem twą włócznią położył.
Włóczył cię koło grobu. O! Zemsta zaciekła. Jednak go tą srogością nie przywołał z piekła. Ciebie oglądam świeżym, masz twą piękność całą. Jakbyś najłagodniejszą poległ Feba strzałą. We wszystkich ciężkie jęki wzbudził płacz królowy. Trzecia, Helena tymi żal zaczyna słowy. Hektorze, z braci męża najwięcej mi luby. Z pięknym bowiem Parysem związały mnie śluby. Ach! Czemum nie zginęła pierwej nieszczęśliwa? Dwudziesty rok pobytu mego tu upływa. Odtąd, gdym się ważyła ojczyznę porzucić. Nigdy mnie przykrym słowem nie chciałeś zasmucić. Owszem, kiedy bratowe moje albo siostry, albo świekra czyniły jaki wyrzut ostry. Bo świekr był zawsze ojcem, tyś biedną zasłaniał. Tyś do ludzkości twoją łagodnością skłaniał. Płacząc nad tobą, siebie, nieszczęśliwa, płaczę. Już takiego obrońcy w Troi nie obaczę. Dzisiaj bez przyjaciela, wzgardzona, obrzydła. Będą u wszystkich na kształt jakiego straszydła. Tak narzeka, a z oczu jej strumień łez ciecze. Wzdycha z nią cała Troja, gdy Priam tak rzecze. Pośpieszcie się, Trojanie. Zwieście drzewo z lasu. Nie bójcie się zasadzek w tym przeciągu czasu. Przyrzekł Pelid nie pierwej zwrócić broń do miasta. Aż na niebie zaświeci jutrzenka dwunasta. Zaraz lud woły, muły do wozów zakłada. Z murów nieprzeliczona wychodzi gromada. Dziewięć dni jęczy Ida pod toporów ciosem. Gdy dziesiąta jutrzenka z pięknym wstała włosem. Wynieśli ciało z płaczem współziomkowie mili. I złożywszy na stosie, ogień podniecili. Ale gdy pierwsza zorza płomieniami błyśnie, wielkie mnóstwo do stosu Hektora się ciśnie. Zgasili go, czarnego wina lejąc wiele. Potem bracia i wierni jego przyjaciele zebrali białe kości, łzy lejąc potokiem. W głębi serca tak smutnym wzruszeni widokiem. Składają w złotą puszkę ostatki żałobne, którą kryją z purpury zasłony ozdobne. Wreszcie w rowie głębokim umieszczają zwłoki. Toczą głazy i wznoszą grobowiec wysoki. A na Achajów szpiegi uważają wszędzie, by nie wpadli, gdy w świętym zabawni obrzędzie. Tak kiedy rycerzowi grobowiec wynieśli, do królewskiego domu gromadnie się ześli. Świetną ucztę ludowi dał Priam w swym dworze. Ten był obchód pogrzebny po wielkim Hektorze.